Witajcie, jestem Czarny Wilk, to 74. odcinek. W dzisiejszym odcinku otrzymy. Chciałem wykonać jedno zadanie, które akurat mam wysadzone. Represje w Novigradzie, ono jest chyba krótkie. Bośmy rozpoczęli je kilka odcinków temu. Jeszcze kurwa przypomnę w którym. Myśmy wychodzili wtedy chyba z Kuternogi Katarzyny.
Miały być świeże ryby, a to co to jest? Świeża ryba. Jak tam idą interesy? To jest świeża ryba?
Mości Wiedźminie, pomóżcie Białogłowie w potrzebie.
O!
O co chodzi?
W moim domu coś straszy. Wyje, łańcuchami dzwoni, talerzami ciska. Aż strach wejść. Sprawdzicie, co za upiór mnie nawiedził. Złota nie pożałuję.
Niech będzie.
Brzmi jak wicht albo płanetnik. No dobrze, zajmę się tym.
Pięknie dziękuję. Chodźcie za mną, pokażę drogę do domu.
Ten manier nauczę. Żegnam ozięble.
Lucy.
Dla poniektórych to jedyna szansa na kąpiel.
Proszę, proszę, nasza wiedźma z godnym siebie towarzyszem.
Tylko walczę. Nie lubię, jak się mnie oszukuje.
Oszukuję? Ja tylko powiedziałam, że w domu coś straszy. Nie wiedziałam, że to łowcy.
Mhm. Za to łowcy doskonale wiedzieli, na kogo czekają. Coś tu śmierdzi.
No dobrze, może nie byłam zupełnie szczera. Zwłaszcza, że złota na nagrodę po prawdzie też nie mam. Ale to nie znaczy, że odejdziecie z pustymi rękoma. Proszę, to klucz do skarbu. Jeden z trzech. Łowcy naprowadzą cię na ich ślad. Ja muszę uciekać. Teraz!
I już wykonane. List gończy. Trójka bandytów będąca w posiadaniu magicznej kontrabandy. Pod przedmioty niebezpieczne, zakazane natychmiastowego zniszczenia Lucy, zwana Sprytną. Chodź na Wyspie Świątynnej tuż koło mostu. Fritz, kryjówka koło krzywych domów. Walter ostatnio widziany w szlaku chwały w pobliżu zgniłego gaju. A te miecze zobaczmy, chociaż wątpię w nie. No. Czy kurde kordzi No, myślałem, że już będą lepsze od tych, co mamy. Wiem, że jakaś odmiana była.
Ale jak to szybkie jakie zadanie jest, to za fabułkę się weźmiemy. O, zapalę wam koksownik. Od bramy Trekogorskiej chodźmy.
Czy to aby konieczne? Cały dzień na gościńcu, a teraz...
Dość mam tego wszystkiego. Przybłęda z tego.
Morda w kubeł. Szacunek ludzi ulicy, Wiedźminie.
A, szacunek ulicy mówi dokładnie.
Zanosi się na deszcz.
To jest ważna sprawa.
Czego tu
Panie drużba.
Coś ty!
O, zakazanie zatroskanego 5, tego nie było.
Szlak by trafił taką pogodę.
Gdzie się pakujesz?
Kurczę, gdzie to było wejście? Trzeba go poszukać. Przy okazji przeszukać do domostwa, jak my dom wejdziemy. Ale na dach wejdę. Wiecie co, miałem po takich późnych godzinach sobie dogramy. Ale kurwa, nie da się grać. Musi być trochę widniej.
Ech, jakby można było uciec gdzieś z tego miasta.
To już chyba też nie tu.
Jak nie urok, to sraczka.
To przy okazji dom przeszukać.
A my szukamy nadal tego prawidłowego.
Bo to ze wsi dziewucha. Nie czytata, nie pisata.
Biedoty tyle pieśni było.
Fachu w ręku żadnego nie ma. Dziwisz się tedy, że swym zadkiem bajzlu?
Usłysz modlitwę.
Też chciałbyś zarobić, co?
Ten dom, to on zawsze taki krzywy był?
A gdzie? Postawili prosty, aż wprowadziło się tu dwóch takich, co chciało okraść bank Vivaldi. Wymyślili sobie, że wykopią tunel, co poprowadzi z piwnicy pod sam skarbiec. Tylko na górnictwie to oni nie bardzo się znali. Nie postawili stempli, więc tunel się zapadł, a dom przekrzywił.
<laughs> A no tak. A to może dom, ten krzywy dom, zobaczmy. To też nie on. A tutaj na górę? Też nie tu.
Strasznie bladzi jesteście.
A nie, tu byłem. To szukamy dalej tego domu.
Ech, jakby można było.
O, tutaj się znalazł.
Nie żyję od dawna. Zaraza. Łowcy mnie ubiegli.
O, magiczne przejście.
Ciekawe co to.
List o skarbie. Czytajcie sobie. O, fajne rzeczy. No to teraz kierunek Skellige, jak obiecałem. Nie wiem, przeczytajcie sobie. Nie wiem, czy było. Kurwa się namęczy, żeby to znaleźć.
Jakieś ostatnie słowa?
Chyba się zeszczałem w gacie.
A to bardzo interesujące, kolego. No kurwa mać. W gasie zeszczałeś.
Uważaj sobie.
Pójdą, pójdą.
Znajdź statek, który zmierza na Skellige.
Luka taka, a ten lata jak kot z pęcherzem.
Kto jest kapitanem tego statku?
Stoi przed tobą. No, co się tak gapisz? Zgadza się. Tak, baba jest kapitanem. No co, zdziwiony?
Muszę się dostać na Skellige.
Nie na tym statku.
Dobrze zapłacę.
Wyspiarze żyją z morskich grabieży. Nie mam zamiaru ryzykować.
Pływałaś tam kiedykolwiek?
Słuchaj, wyspiarze atakują wszystkich. Jeśli kogoś nienawidzą, jak Nilfgaardczyków, to atakują ich częściej, ale tak naprawdę nie ma dużej różnicy. Kiedyś chcieli sprawdzić, wyobraź sobie, czy mam jaja, jak przystało na kapitana. Po tamtej bijatyce wystarczy mi Skellige do końca życia.
<clears throat> No to nie ty. Szukamy dalej. I jak fajnie przeskoczyłem, ładnie.
W taką pogodę ciężko stos rozpalić. W taką pogodę ciężko stos rozpalić. Kapitan? Nie wiem, gdzie jest kapitan. Pewnie gdzieś chleje, jak zawsze.
Czyli nie tutaj. Też wam pokażę, jak za darmo mieć tą podróż. To Geralt, spinaj się.
Geralt, nie wiem, jak to się nie możesz spiąć. Ty na taki murek. O, no właśnie, widzisz, można, można, jak najbardziej.
Mówili, że wyspy prowadzą wojnę z czarnymi, głównie w Cud drzewo.
Jesteś kapitanem tej łajby?
A co?
Muszę się dostać na Skellige.
To najlepiej wpław. Wyspiarze jednakowo biją i czarnych, i nas. Nikt tam teraz nie pływa.
Bzdura. Z klanami można się dogadać. I ktoś na pewno już to zrobił.
No, <laughs> chyba ten obłąkany sukinsyn Wolverstone z Atropos. Złodziej, kłamca i sodomita. On mógł się dogadać z dzikusami.
Gdzie go znajdę?
Jeśli nie w świniarni, to w Złotym Jesiotrze. Spytaj o flachę, każdy ci go wskaże.
Zresztą można w fajny, łatwy sposób za darmo mieć podróż. Wam pokażę jak mówiłem.
Często ostatnio pada.
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby tak
Nie podobają mi się widoki, ale już dobra. Może na Skellige będzie ładniej.
Ty jesteś Wolverstone? Kapitan Atropos?
Czekaj, czy ja jestem Atropos, kapitan statku Wolverstone? Nic nie wiem, psia krew.
Muszę się dostać na Skellige.
Moja Atropos płynie na Ard Skellig. Wiozę zboże, ale cicho sza. Masz pieniądze?
No, 1000, no mam.
Trzymaj. Tyle wystarczy?
Worek ciężki jak bycze jaja. To co, gotowyś do drogi?
Nie wiem, czy ty jesteś gotowy. Ledwo stoisz, człowieku.
Zapamiętaj sobie jedno. Kapitan Wolverstone nigdy nie pływa na trzeźwo. Morze w jedną stronę, Wolverstone w drugą. I bujanie się znosi. To co, <laughs> gotowyś do drogi?
Dobry pomysł, jak będę płynął statkiem, to na pewno nie trzeźwo. Może w jedną, a ja w drugą.
Ruszajmy.
<laughs> I jeszcze tylko strzemiennego za pomyślność. I za zdrowie mojej Atropos. No, to idziemy.
O, mamy ładny zachód słońca. Ale i zamiast ulewy.
Jakiś czas później. Gardło mu podciął, ja pierdzielę, Geralt, mistrz miecza. Nikt go nie pokona. Igni!
Tylko walcz.
Kurczę, chcę nawiązać. Chcę, kurczę, żeby jedną rzecz odblokować. Ale ty mi chuju przeszkadzasz. Tak wszystkich nie da się zabić. Oj, w łeb, kurwa, dostaliśmy. Skellige Art Skelly kilka godzin później. Płotka, ty tutaj?
Precz, bo zabiję.
Nie boję się śmierci.
Widzę, że wyrzuciło mnie na Ard Skellig.
A skąd ty to wiesz?
Masz na sobie barwy klanu Crate, a ta wyspa należy do nich.
Płynąłeś na Atropos?
Tak. Myślałem, że kapitan ma z wami jakiś układ.
Z którymi nami? Może i dogadał się z Lugosem, ale z Crachem się nie układa. Choć jak widać powinien. Niedobrze jest wpływać obcym statkom na te wody. A ty? Czego szukasz na Skellige, he?
Umówiłem się na Ard Skellig z czarodziejką Yennefer z Vengerbergu.
W Kaer Trolde u Cracha gości jakaś czarownica. Może to ta twoja, umówiona.
Czyżbym słyszał niechęć w głosie?
Dobrześ słyszał. Ponoć owinęła sobie Cracha wokół palca. Wszystkich rozstawia po kątach i strasznie jest przy tym wredna. A jak to wiedźma.
Jak wygląda ta czarodziejka?
Ubrana na czarno i biało. Żeby nie cyce, to pomyślałbyś, że morze wyrzuciło na brzeg orkę. Zresztą wielu widzi, że to baba i tak chętnie by ją do morza wypchnęli.
Yennefer dużo zyskuje przy bliższym poznaniu.
Nie wątpię. <laughs> Wiesz, jak trafić do Kaer Trolde?
Jakoś trafię.
Kieruj się na północ, a przed mostem skręć na zachód, ku zatoce. Dziś Jarla znajdziesz w porcie. Twoja czarodziejka pewnie też tam będzie.
Dzięki. Do zobaczenia.
I pamiętacie, jak temu daliśmy tysiaka? Jego ciało tu można znaleźć. Wystarczy tylko poszukać i jego ciało tu można znaleźć. Krasnoludzki topór. No, nasz kolega. I mieliśmy podróż za darmo, można powiedzieć. Ale ile tu przedmiotów? O panie, kurczę. Normalnie grzech to zostawić wszystko. Zobaczmy mapę tego świata. O kurwa, pora jest.
No, no. Sporo małych wysepek akurat, jak Skellige. Plus jedna wielka. I mówię z doświadczenia, tu jest najlepsza eksploracja, naprawdę. Tu się może od chuja dorobić, bo są znaki zapytania na morzu. Ile kontraband. Powinienem sobie zadanie zobaczyć. Nic się nie zmieniło. I wam już pokazałem, jak podróż darmową załatwić sobie. Ja bym sobie tu poeksplorował, kurczę, sporo jest tych przedmiotów. Jakiś ród materiałów, a to się bardzo przyda.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Syreny teraz mamy. To się sam naprawmy sobie. No to fajnie dodali, wiecie. Kuszę mamy. I zobaczcie, sobie możemy tak eksplorując. Znaczy o to mi chodzi, że można łatwo się pozbywać przeciwników latających. O! No właśnie, zobaczcie, nie ma i spada. Zwalamy sobie na dół ich. Trochę pieniędzy, jakiś mieczyk. O, ile przedmiotów, fajnie. Ile na handel będzie? O, ile, zobaczcie, ile przedmiotów. I ruda, da, dwimerytu, czyli taka z rzadszych. No.
Legowisko syren. Trzeba się go pozbyć. Nie lubisz srebra, co?
I leżeć. A, tam jest na dole do przeszukania, dobra. I mieczyk, ale to niebieskie to pewnie gorsze. Ale upewnijmy się jeszcze. Ale tutaj coś jeszcze widziałem, wiecie, tu pod wodą. Tak, beczkę taką podpalę, dobry pomysł, no jasne. Ale tą skrzyneczkę tą zbiorę sobie.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Tak się przejdźmy tutaj. Dobra. To pomedytujmy sobie do rana. Mamy się udać tam. To pomedytujmy do rana. A w następnym odcinku się udamy do Kaer Trolde. Więc no ukończ... A, jeszcze no, formalność. Dajcie sobie. Powiem tyle, to był koniec dzisiejszego odcinka, więc trzymajcie się ciepło. Na razie komentował Czarny Wilk, a to był Wiedźmin 3 Dziki Gon. Na razie!